Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy instalować nasz wyremontowany silnik w ramę. Następnie podłączymy okablowanie, czyli przewody do naszego statora. Musimy jeszcze założyć wirnik, czujnik biegu neutralnego, więc czeka nas troszkę pracy. Myślę, że na spokojnie damy radę. A na tą chwilę chciałbym Wam pokazać, jak taki silnik zamontować w bardzo prosty sposób właśnie w ramę. Więc montaż silnika jest bardzo prosty, wystarczy zrobić tak. Więc mamy silnik włożony w ramę. Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj te kabłonki bądź gmole są lekko wygięte, no chromy w takim troszkę średnim stanie, ale zainstaluję już takie, jakie są. Silnik jest na swoim miejscu. Ładną ma kompresję. Tak to wygląda. Możemy sobie w sumie zalać olej. Niech się tam to wszystko moczy. Mamy tu taką prowizoryczną strzykawę bądź lejek. Zalejemy oczywiście starego, poczciwego hipola. Nie wiem szczerze, ile tutaj wchodzi. Myślę, że w tej litrze się wyrobimy, więc pomału będziemy nalewać do strzykawki. Będzie sobie zlatywało pomalutku. Możemy jeszcze sobie odkręcić tutaj tą śrubę, która nas będzie informowała, że mamy już odpowiedni stan oleju. Znajduje się ona tutaj, więc ją wykręcamy. Jeśli pocieknie z jej olej, to znaczy, że już, że jest już odpowiednia ilość oleju w naszej tutaj skrzyni, skrzyni biegów oraz tutaj w tej komorze sprzęgła. No, pomału tutaj olej upływa.
Więc po trochu będziemy sobie dolewać. W międzyczasie będziemy majstrować przy, przy czymś innym. Więc tak to będzie wyglądało. Zrobimy sobie potem drugą stronę, czyli założymy tam oprzyrządowanie na prawą stronę silnika, linki, tłumiki i po kolei będziemy sobie uzbrajać nasz motocykl. Więc teraz druga strona silnika. Zainstalujemy sobie te elementy, osłonę łańcucha, łańcuch, przednią zębatkę, stopkę hamulca, czujnik luzu, później coś pomodzimy ze sprzęgłem. Tutaj mamy też linki obrotomierza oraz szybkościomierza. No i na końcu pewnie układ zapłonowy. Ustawimy zapłon, sprawdzimy, czy jest iskra. Musimy jeszcze podłączyć, znaleźć jakiś ciekawy i dobry akumulator. Więc bierzemy się do roboty. Idziemy dalej. Tutaj przyszła nam jeszcze mała paczka z drobnymi częściami. Założymy sobie nową tą osłonę przedniej zębatki. Tamto co było jest troszkę zmasakrowana. Założymy sobie te opaski na gumy osłony teleskopów przednich, czyli black. Tutaj mamy także opaski na osłonę łańcucha. Takie uszczelki na łączenia tłumików z kolankami, jakieś odbojniki siedzenia, dwie nowe świece, iskra setka, koszt około dziesięć złotych. Wydaje mi się, że są w porządku, te świece wytrzymują spokojnie jeden sezon. Nowa linka sprzęgła, tutaj ten napinacz sprzęgła, jeszcze tutaj taka mała naklejka na półkę. No i pomału myślę, że możemy składać to wszystko w całość.
Więc zębatka zdawcza założona, automat sprzęgła, wszystko w porządku się wysprzęgla. Mamy nową linkę, można jeszcze to sprawdzić. Mam nadzieję, że sprzęgło wszystko chodzi. Jeszcze wiadomo, wszystko to na końcu podregulujemy już po odpaleniu silnika. Tutaj mamy oryginalny zestaw, czyli magneto. Tu mamy oryginalny zestaw zapłonowy, czyli magneto oraz wirnik. Majster czego nie montuje, że zapłonu C D I? A wydaje mi się, że ten, ten zapłon jest w bardzo dobrej kondycji, więc spróbujemy tak ustawić. Jak będą problemy, nie poradzimy sobie, to, to zamówimy jakiś zapłon C D I, ale mam nadzieję, że damy radę, ustawimy to i będzie to tak w miarę oryginalnie wyglądało w tym silniku. Gaźnik oryginalny, airbox z filtrem powietrza. Zainstalujemy później jeszcze tutaj te tłumiki, kolanko. Myślę, że w następnym odcinku będziemy już ustawiać zapłon, więc porozmawiamy może coś o zapłonie, wskrzesimy iskrę. To jeszcze wszystko musimy sobie jakoś opleć jakąś taśmą, żeby to wszystko było w miarę spójne. Więc na dzień dzisiejszy to będzie wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Będziemy ustawiać zapłon. Więc trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.